Siemaneczko wszystkim, z tej strony Bora. Zaczniemy sobie kolejną serię, nową serię. Tym razem wziąłem na warsztat grę Risen dwa. Nie jest to taka stara gra, bo jest wydana dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku, także ma rok z hakiem. E, producentem tej gry jest niemieckie studio Piranha Bytes, a została wydana przez, y, Deep Silver. Firma jest odpowiedzialna za Gothica jeden, dwa i trójkę, także kultową serię moich, jed-, chyba z-, jedną z ulubionych moich gier jest właśnie Gothic. W Risena jeden też już kiedyś grałem. Przeszłem ją w sumie, ale na karcie graficznej w starym komputerze to ta karta graficzna pamiętała jeszcze czasy Stalina. Także jakaś mgła zawsze w kółko była, jak się chodziło. Nie wspominam miło tej grafiki, chociaż gierka wydała, wydaje się, że mogła być znośna. Na pewno do niej jeszcze kiedyś wrócę. Tym razem zaczynamy Risena dwa. Ustawiłem sobie op-, w opcjach grafikę chyba na full. Tak, wszystko jest na full. Lepiej się nie da. Jak sami widzicie. Sterowanie będę musiał jakoś dopracować chyba, bo jest to świeżaczek, tak jak mówiłem. Jestem laikiem w tą grę. Pierwszy raz ją uruchamiam, pierwszy raz z nią gram. Coś tam już jakieś widziałem, urywki, kawałki, ale jak ktoś inny grał gdzieś tam na YouTubie. Co tu dużo mówić. Zaczynamy grę.
Są na świecie istoty obdarzone specjalnymi mocami, decydujące o losach świata w imieniu bogów. Władcy tytanów byli pierwsi, władcy żywiołów. Z ich pomocą bogowie stworzyli świat. Władcy tytanów zwrócili się przeciw sobie i rozpoczęli wojnę, która spustoszyła ziemię. Rozgniewani bogowie, którzy zobaczyli, co stało się ze światem, zesłali władców tytanów w głębiny mórz i czeluści lądów. Tam mieli pozostać uwięzieni do końca świata.
Przepowiednia głosi, że dzień, w którym staną się wolni, będzie początkiem epoki zagłady. Teraz przepowiednia się spełnia.
Że co?
Z całym szacunkiem, panie poruczniku. Jest pan pijany i hańbi pan mundur.
<laughs>
Ach, idź zawracać głowę komu innemu.
Komendant Carlos chce się z panem widzieć. Czeka na pana na szczycie wieży. A więc?
Dobrze.
Tylko dokończę flaszkę. Jeb. No, graficznie fajnie się ta gra przedstawia. Tyle wam powiem. Zbieramy wszystko. I znowu jesteśmy bezimienni. Jabłuszko, mieczyk wzięty, grog. Tam skrzynię widziałem, no właśnie. O, fajnie to jest rozwiązane. Coś tu jeszcze mamy. Idziemy do wyra?
Nie teraz.
Nie teraz. <laughs> Dobre, dobre. Czekajcie, inwentarz. Muszę sobie to potem zmienić. Tak jak to miałem w dwójce i w trójce. On tu ma miecz, jak go włożyć? Prawa ręka, lewa. Pistolety, sztylety i podłe sztuczki. No dobre, dobre. Aha, w ten sposób. To prawa ręka, tak jest. Czyli mamy miecz. Super. Bardzo mi się to podoba. Myśmy tam mieli iść do,
Rusz się!
do tego gościa.
Kurde, grafika fajna. Dobra, on jest pewnie tutaj, nie? Dokładnie. Co ma do powiedzenia? A tu nic nie ma?
Płynie jakiś statek.
W taki sztorm?
Nie o sztorm się martwię, ale o to, co ukrywa.
Nie wiem, czym się zamartwiasz.
Spójrz.
Musimy ratować rozbitków.
Nie zaryzykuję utraty kolejnego statku. Ci, którzy przeżyli, muszą sami dostać się na brzeg. Idź na plażę i zbierz wszystkich, którzy zdołali dopłynąć do brzegu.
Na plażę. Ja nie zbiorę wszystkich, to ja zbiorę cały ekwipunek od nich. Aha, jeszcze jedno mi się przypomniało. W tej gierce znane postacie użyczyły swój głos. Tam już nie pamiętam wszystkich. Wiem, że jest Darski, Nergal. Wiem, że jest Boberek, to jest posterunkowy z rodziny zastępczej. Kilka tam jeszcze innych, no nie pamiętam.
No i? Co powiedział komendant?
Musimy dojść na plażę. Przepuść mnie.
Powodzenia, stary. Większość zabili, ale ty sobie poradzisz.
Tu coś widziałem. No właśnie. Owoc maki. Da się drzwi otwierać? Nie da się. Ja zawsze sobie w, tej, w takich gierkach łażę tam ja, gdzie ja chcę. O, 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 jakiś więzień.
Chodź tu. Czegoś ci trzeba? Sypnij no złotem, a wszystko załatwię.
Ja z więzienia.
O jakich rzeczach mówimy?
Broń, alkohol, czego tylko potrzebujesz. Zapłać mi, a powiem ci, gdzie to znaleźć. I możesz to sobie zabrać. Proste, co?
<laughs>
Gdzie są te rzeczy?
W magazynie portowym, o którym ci mówiłem. Najlepsze są zamknięte w skrzyniach, ale niepotrzebne rzeczy walają się dookoła. Chyba możesz tam pójść i sam się obsłużyć, nie?
Czekaj, czekaj.
Płacę ci, ale i tak będę musiał kraść sam.
Wciąż nie rozumiesz, stary. Mogę cię nauczyć paru sztuczek.
O właśnie.
Jak się gdzieś wkraść i tak dalej.
Chcesz, żebym okradał własnych ludzi?
Słuchajcie go! Widziałem cię i wiem, czego chcesz. To nie twoje miejsce. Nie jesteś jednym z nas. Szukasz przygód. To widać. I potrzebujesz odpowiedniego sprzętu, racja? Ja daję ci szansę na jego zdobycie.
Też tak myślę.
Ale poczekaj do rana. Na noc zamykają, więc nie wejdziesz. W ciągu dnia są tam strażnicy, ale nie przejmuj się nimi. Nauczę cię wszystkiego, co musisz wiedzieć. Oczywiście za złoto.
Spoko.
Na co ci to złoto?
A jak myślisz, debilu?
<laughs>
Od razu widać, że ci się nudzi.
Kurwa, czy to aż tak oczywiste?
Ale nie mam pięćset złota cwaniactwa jeden.
Chcę wiedzieć, jak się skradać.
Rzecz w kolanach.
Dałem mu.
Zawsze je uginaj, a wtedy twój ciężar się rozłoży. Ale nie skradajcie się tu, jak jakaś pieprzona banda protektorów. Stąpaj lekko, a żaden frajer cię nie usłyszy.
Kurde, skąd ja miałem pięćset złota i cwaniactwo jeden? Muszę to jakoś obadać zaraz.
Więc co tu robisz?
Nic, jestem niewinny. Węszyłem tylko koło magazynu w porcie.
No.
Wtedy ten wielki skurwiel złapał mnie i oskarżył o kradzież. Kradzież? Dasz kurwa wiarę?
Ani trochę.
Otóż kurwa to.
Lewy C T R L, skradaj się. Sprawdzimy. Gdzie jest C T R L? Po ciemku to tak nie widać. Dobra.
Co ty sobie wyobrażasz?
Już nic, już nic, sprawdzałem. Ten ekwipunek sobie jeszcze sprawdzę. Chwila. Lipnie się gra po ciemku jednak. Aha, a ja nie mam. Co tu jest? Broń biała, broń palna, wytrzymałość, cwaniactwo. Aha, pierwszego poziomu, czyli to miałem. Złota nul, chwała sto. To jest pewnie moja energia, ta. Porucznik, nawet mam rangę, fajne. Inwentarz, nie mam nic, przedmioty. Co to jest? Aha. A łup? Kurde, to fajne może być. Mapa morska. O kurcze. Spoko, idziemy na tą plażę, zobaczymy, co tam będzie.
Cały czas leje, tam ogień. No koń, idziemy na plażę. Zacznijmy sobie od jednej strony. Takie coś malutkie mam, to jest mapa. O. Ciekawe, jaki ten świat swoją drogą będzie wielki. O, coś już wyłazi. Albo ktoś.
Spadaj!
Ja też chcę walczyć. Jak wyciągnąć broń? Aha. A jak się blokuje? Jęk, zabiłem jednego. I drugiego.
Tak mnie nie uratujesz. Radziłam sobie sama.
Zajebiście.
Patty? Jak się tu znalazłaś?
Mnie też jest miło. Muszę dostarczyć wiadomość dla Inkwizycji, a ty pomożesz.
Ja?
No jasne. Musimy znaleźć Carlosa. Potem statek. Szybki statek.
Nie ma mowy.
Ale istnieje broń na Krakena.
Skąd wiesz?
Kraken?
Mój ojciec jej szuka.
Stalowobrody. Znalazłaś go?
Jeszcze nie, ale wiem, gdzie szukać.
Nie tak szybko. Czemu pirat miałby walczyć z Marą? W końcu Mara jest największym wrogiem Inkwizycji. Jej kraken zatapia nasze statki, a jej stwory atakują nasze osady. Wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. Tak to leciało?
To prawda, ale między piratami trwa wojna. Połowa stoi po stronie Mary. Mój ojciec jest dowódcą jej oponentów. Od dawna szuka sposobu na zabicie Krakena. Teraz jest na Takarigui.
Takarigui. Tam płynie czarna Betty, przewożąc ludzi i pracowników do naszych kolonii na wyspie. Załatwię wam miejsca na pokładzie. Przemyślcie to i jutro porozmawiamy.
Ale ja chcę spenetrować jeszcze tą plażę do końca. O. Żeby to nie było tak jak w Gothicu czwórce, że niby mam otwarty teren i łazi-, mogę łazić gdzie chcę, a potem jak przychodzi co do czego, to musiałem łazić tam, gdzie kazała, tam gdzie mi misja kazała.
Na ramię broń!
Idę na tą plażę jeszcze raz.
O kurczę, ładna graficzka. Się mi to podoba. Ale schodzimy na plażę. Od prawej strony zaczynamy. Założę się, że coś tutaj znajdę. Jak to zwykle w takich grach bywa, co nie? Tam jakąś jaskinię widziałem, no właśnie. Co my tu mamy? Nic. Jak to kurde, plaża, rozbitkowie byli? A nie ma żadnych skrzyń. Ekwipunku żadnego. Oj, coś tu jest. Jak się wyciąga broń? Zapomniałem. Dobra. Wal go śmiało. Nawet nie zablokowałem. Nie wiem, jak się blokuje. Odłóż broń. Da się mu coś wziąć? Piaskowego diabła. Il... Icium, co to jest? Szczątki statku. Co? Jeden, jedna z sześciu szczątki statku. Tu pewnie będą drugie. No ciekawe, ciekawe. Kurde, grafika niczego sobie. Na razie widziałem tylko jeden minus. Tam ta twarz tamtej piratki była taka jakaś do niczego. Źle wymodelowana. Tam jakiś statek jest, tam też będę musiał przejść tą wodą. Ile to już? Trzy. Muszla ostrygi. Pewnie, że weźmiemy. Zawsze o takiej marzyłem. <laughs> Cztery szczątki. Do tej jaskini zaraz tam wrócę. Obadać ją. Piąte. Czekajcie chwilę. Dobra, wznawiamy grę. Co to jest? Nie da się wziąć rozgwiazdy? Okej, mamy szóstą część statku. Część szczątki statku. No i co? Chwała plus pięćdziesiąt. Pewnie to jest jakaś misja, którą potem będę musiał... Z której będę musiał się rozliczyć. Tak mi się coś wydaje. Zobaczymy. O, tu coś jest.
Co tu mamy ciekawego? Zapasy żywności i naboje. Aha, faktycznie, bo tu będzie broń palna. Można używać broń palną i broń białą. Też tego jestem ciekaw. Zobaczmy, jak to będzie. Idę do tej, tej, do tej jaskini. Zobaczmy, co tam będzie. Heh, kurde, ale trochę się boję. Wiecie co, ja sobie zapiszę? Da się? Oczywiście. Nie chcę automatycznych save'ów, muszę to wyrzucić. Muszę to potem wyłączyć. Zapis gry. Jedyny możliwy, prawda? No i wchodzimy. Co to? Ale fajne. Ale fajne, co to jest? No, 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 no. Weźcie trochę, leć, nie obijajcie mnie tak, ja pierwszy raz to gram. Aha, teraz dopiero zajarzyłem, gdzie jest pasek mojej energii. E, piaskowy. Cienkie jesteście. Takich jak wy, to ja na śniadanie zjadam. Odłóż broń. Aha, jeszcze jedną rzecz chciałem sprawdzić. Czy jak mam broń, mogę coś wziąć? Nie mogę. Co to jest to ilicjum? Muszę się jakoś gdzieś dowiedzieć potem. Co tu jest ciekawego w ogóle w tej jaskini? Nic tu nie ma. No ale moja ciekawość... Oj, coś jest. Korona bohatera. Hehe. Hehe. Zaraz ją sprawdzimy. Nie ma tu nic więcej chyba. Nawet na pewno więcej nic nie ma. Coś tu było? Grzyb poku. Zapasy żywności, dobra. Kolejna rzecz, na którą muszę potem zwracać uwagę. Aha, miałem obadać tą koronę. Pochodnia, grog. No mam już tego powoli trochę. Co to jest?
Twardziel plus jeden, kuloodporny plus jeden, zastraszanie plus jeden. Stały efekt. Indianie z południowych wysp znają działanie tego zioła od bardzo dawna. Wielu wojowników korzysta z niego, aby łagodzić ból. Aha. Myślałem, że to jest taka korona, którą się zakłada na łeb. <laughs> Naboje, szczątki statku. Co to jest? Narząd. Nie dam rady tego przeczytać. Piaskowego diabła. <laughs> Może w środku jest perła. No sprawdzimy. Da się?
Jasne.
O! Mam perłę! Super. Do czego może być użyta? Pewnie można tylko sprzedać. Szkoda, że tutaj gdzieś nie ma pokazanego, ile mam złota. A jest tutaj na dole. Zero złota. No okej. Czegoż mógłbym się spodziewać przecież. Dobra, przejdźmy sobie teraz z tej strony. Obczajmy tutaj jak najwięcej rzeczy. Aha, tu są te drugie schody, co schodziliśmy. Dobra. Tu nic nie ma. Co to jest? Szczur! Da się go rozwalić? No ba. Chwała dwadzieścia za szczura. No kurde. Bo jebnę. Za to, że ubiłem szczura, mam chwałę. Heh. Co to było? Co to, co to, co to zrobiłeś? O, dwa razy do przodu. Dobra, a do tyłu? Też. To to za gościu. Kierownik magazynu. Czyli on mówił, że w dzień tu mam nie wchodzić, tak?
Odejdź, proszę! No dalej, wyłaź!
No dobra, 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 dobra. Mogę z tobą pogadać?
Widziałeś, wczoraj wieczorem trafiono kolejny statek, blisko fortecy.
Byłem na wieży i wszystko widziałem.
Naprawdę? Biedacy, wszyscy zginęli.
Nie, jeden przeżył.
Nieszczęśnicy. Ale nie roztrząsajmy tego. Może przypływ wyrzucił coś dobrego na brzeg. Czasy są ciężkie, nie życzę nikomu źle, ale skorzystałbym z zapasów. Może wybrałbyś się na plażę, rozejrzał się.
No ja to już mam zrobione, no i super. I co?
Znalazłeś coś dla mnie?
Beczki i skrzynie, tylko to zostało.
Dobry chłopak. To jest dobre.
Masz też złoto?
Porozmawiaj o tym z Angusem.
Nie jestem już członkiem Inkwizycji.
Ciekawe, wyglądasz jak jeden z nich.
Już niedługo.
Naprawdę wyjeżdżasz?
Najbliższym statkiem.
Na dziś widziałem już dość wraków.
Chyba wypływasz.
Uważaj na siebie.
Jak można statkiem wyjeżdżać? Wypływasz, koledzy. Ale mam dwieście złota, fajnie. Pójdźmy zobaczyć jeszcze na ten statek, co tutaj mamy.
No, zobaczymy. Ale pierwsze nie byłbym sobą, jakbym nie obadał innych rzeczy, proste. Eliksir, haha. Super. Wejdźmy sobie na statek. Tam jeszcze coś jest, ale to tam zaraz zobaczę.
Czas.
Czego chcesz?
Milion dolarów.
Gdzie kapitan?
W twierdzy z komendantem Carlosem.
Czas stąd iść. Rozkaz czy nie, lądowanie tutaj było szaleństwem.
Wiecie co? Ten statek jednak oleję.
Cały czas myślę, a co jeśli odpłyną?
Na razie oczywiście. Tu nic nie ma. Idziemy tam do tego... Nie wiem, jak to nazwać, miasto, czy co to jest? Do tego Carlosa, czy kogoś tam. Tam troszeczkę się porozglądamy. O, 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 co to się dzieje?
Co nowego?
Nic. Kolejna przesrana praca. Statek ma odpłynąć, a ja muszę dostarczyć więźnia.
Kim jest ten więzień?
To jakiś pirat. Załapał się na jeden z naszych statków, a potem próbował napaść na magazyn. Co za idiota. Teraz ma bilet w jedną stronę na Takarigüe.
Bilet w jedną stronę.
Na ramię broń!
Tu mogę wejść? Ubijemy szczura. Chwała plus dwadzieścia. Kurde, pamiętam, żeby potem wyjść. Tam jest... Tutaj jest ten mój pokój, tak? Co ona teraz śpi? Tak. Tu na górze był Carlos i tu chyba już nie ma żadnego przejścia. Ale lepiej tutaj stąd będzie widać, gdzie mogę iść. No nie za bardzo widzę, żebym mógł daleko iść. No koń, teraz zakończymy na tym ten odcinek. Żegna się z wami Bora. Nie zapomnijcie zostawić lajka, jeśli wam się film podobał. Jakiś komentarz mile widziany oczywiście. Jeśli nie jesteście jeszcze moimi widzami, zostawcie suba, a będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Pa, pa.